Witam was w kolejnym odcinku. Już tą gierkę nagrywałem, ale postanowiłem nagrać jeszcze raz. Dla przypomnienia, tak. O. To sobie kosimy trawkę. I lecimy na moją ostatnią mapę, jaką zdobyłem. Bo nie grałem w to jakoś dużo. Na filmie wszystko zbierałem, więc to naprawdę dużo musiało trwać. Ja jeszcze nie pamiętam tego, ale przypomniała mi się ta gierka. Jeden milion. O kurde. Czemu w jednym miejscu dostaję szesnaście? Nie, to się opłaca tym. Ale to czekaj, to ile dostaję na sekundę? Nie no, trzydzieści dwa. sześćdziesiąt cztery dostaję na sekundę, jak idę dobrze. Jak idę źle, no to dostaję trzydzieści dwa. A tak, ale to dobrze zbieram. Jak na taką gierkę. Nie no, dużo dostaję szczerze. Ten samochód daje pięć, dawał pięć, a jest trochę gorszy. Nie, teraz daje szesnaście. No jest lepszy, bo więcej zadaje, ale tak to jest gorszy. Samochodem nie da się chyba uzbierać milion. Zależy jakim samochodem, bo na przykład może być inny samochód niż myślę. O, omega. Zaraz muszę to sobie equipnąć. Czekaj, co ja mam? Poszukaj mnie. O, nie. Uuu, to daje zupełnie więcej. Ale wolniej. To chyba daje najwięcej. Tylko to te bronie są różne. Jedna daje trzydzieści, ta słabsza, a silniejsza daje trzy. A ja po prostu kupię szybciej. Na przykład tak to działa. Trzy dostaje trzydzieści siedem i szesnaście. Teraz się opłaca. Tylko że straciłem dużo pieniędzy na tym. Więc ja sobie będę jechał po tych mapach. Nie, robię nowe ścieżki ludziom.
O, i tutaj jest dobrze zrobiony. Co to w ogóle za pety? Na, nagle dostaję dwanaście i pięć. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Jak pierwszy raz w to grałem, to wtedy nie wiedziałem, jak to się gra. No bo zresztą trzeba już być świnką, by tak to, to, to robić. Tak jak ja to robię. Ale polecam gierkę. Szczerze. Czy tyłem też się da O P niszczyć? Że tak szybko niszczy. To git. To lecę dalej. Lecę na sam koniec. Pyk. Do końca. Ojeju, przez drzewa. Teraz drifta. Nie, nie da się. Nie będzie się dało. Nie ma takich szans. Ile są auta? Y, cztery miliony, dwa miliony, milion sześćset tysięcy. Ty, to bym nawet szczerze kupiłbym. Ty, spawn. Ile to będzie dawało? Czekaj, ja tylko to auto uratuję. Bo mi jeszcze zarośnie. Nie opłaca się. Auto jest minus. Ja powiem minusem. Co to za pety w ogóle? Nie, ma, nie mam pety jakieś. Myślę, że już petów sobie nawet nie dałem. Gdybym nie dał petów, to by, nie wiem, bym miał takie zdziwienie, czemu nie mam petów. No ja skopuję to auto za każdym razem. Ja, jak pod, do niego podchodzę, to to auto się skopuje. Nie no, ta bryka jest naprawdę kozacka. Ta gierka ogólnie jest kozacka, fajna. Jak ktoś jest ciekawy, jak się nazywa, to w kolejnym odcinku powiem. Bo teraz nie pamiętam. A wieczór jest. Miłego wieczoru. Zostawcie subskrypcję. O, i drzewo przybiło mnie. To, to nie jest milion. To nie ma szans, żebym... Nie no, powinienem po prostu wbiec na milion. Tak się da, ale no. Jestem, nie. O, odblokowało się, a jednak nie.
O my ile ja już chcę to zbierać. Jakby tysiąc, jakby dziesięć stówek. To jest milion, tysiąc, nie wiem teraz. Na pewno chyba nie tysiąc. Czekaj, jak włączę koszenie. Mam nadzieję, to daj mi pięć. A teraz daj mi dwanaście, pięć i trzydzieści dwa. Ale jest rzadko trzydzieści dwa. Tutaj vipowski teren. Ja chcę to całe ogolić. Tylko sobie ten, o. Tej prawie mi nie widać, gdybym miał niższego skina, to szczerze, no za wiele bym chyba nie widział. Teraz będę sobie niszczył tę calutką mapę co do zera. Tak zrobię z każdą mapą. Tylko to zajmie długo dosyć. Dwie minuty. Zanim ja to całe ogolę. No trudno, zostawcie suba. Niech będzie tyle subów, ile rozwalę trawników. Czyli jak najwięcej. Ojej, coś co on zrobił? Ten typek. Zespałnię sobie. No, będzie szybciej. Bo teraz no to nic prawie nie ogoliłem. I prawie nic nie zarobiłem. Dobra. Pojedyncze co najwyżej się potem ogolę, jak się zostawi jakieś takie... O, na przykład takie pojedyncze, czy tam potrójne. Ojej. Jak to w ogóle wygląda wszystko na zielono. Nie, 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 nie zgonimy tego całego, nie ma szans. Autem może są jakieś szanse, ale no pieszo nie ma. Zerowe szanse. Jeszcze jakby to auto było w miarę jakieś szersze. Ale takie nie jest. Gonimy go. Czekaj. Nie, ja to dogonię pieszo.
To jest chyba... Łe. Nie opłaca się rebirfa. dziesięć milionów? To by kupił za dziesięć milionów jakiegoś rebirfa. Ja robię to po trzy, chociaż mam podwójną koparkę. Ojeju, kosiarkę. Ja już o tych autach mówię, pojazdach, więc powiedziało mi się koparkę. Dobra, widzowie. A! Kosiłem trawę.